Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy dzisiaj w jedno miejsce. <laughs> Praktycznie co roku tam jeździmy. No i chcę, żeby to tak, wiecie, było nie tak jak w tamtym roku, czy tam dwa lata temu, tylko na zasadzie takiej, że po prostu idziecie ze mną, tak jakby moimi oczami, nie? <laughs> No i jeszcze co? Jeszcze muszę jechać sobie do Pepco, nie wiem czy nie, może dzisiaj, bo po prostu ciągle biję kubki. Ciągle biję kubki, lecą mi czy przy zmywaniu, czy na tym, na suszarce. No lecą mi kubki, muszę sobie jakiś fajny, fajny kubek kupić, a miałam jechać do Action, ale w Action są, nie, nie są ładne i są takie małe, mało mililitrów mają. Mm. Jeden mam z Action, ale wolałabym, no wiecie, jakiś taki, o, ostatnio ten taki duży sobie zbiłam, różowy. Wysoki taki fajny. No, także mm, zapraszam Was na wycieczkę do Jeruzala. No i jesteśmy. Mm, może pojedziemy do jakiejś knajpy takiej. Gdzieś tutaj jakaś nowa, nowa chyba powstała, otworzyli. No ale dobra, zapraszam Was na spacer po Jeruzalu. No i dobra. Tablica informacyjna. O, jakieś spa, trzydzieści dwa kilometry. Co to jest? Jak idziemy, Iwo? A, jest ten sta um, stacja tramwaju konnego, który działa sobot, sobota, niedziela. Ten tramwaj działa, tak? I on jest Ozir Mrozy. Chodź, Iwo. No i dobra, i tutaj mamy ryneczek, od razu się wychodzi na taki ryneczek. To jest przystanek. Tu ryneczek, co oni tu przywieźli. No i tu jest ta słynna ławeczka. Gala disco polo w kątach. Mhm. Jarmark folkowy. Słuchajcie, szesnastego sierpnia. Dobra, pojechał. szesnastego sierpnia. Film wyjdzie dzisiaj albo jutro, czyli dzisiaj mamy. Dzisiaj mamy trzynasty. To możecie sobie jeszcze zaplanować coś. O.
Rozpoczęcie wydarzenia. Ciocia Aga, Piotr Pręgowski, Pietrek. No, będzie się działo, Iwo, szesnastego. <laughs> Dobra, idziemy. Reklamy o ten jarmark folkowy. Tutaj mamy, wychodząc ze sklepu, mamy... Teraz wejdziemy do tego sklepu. Chodź! Mamy taki ryneczek. To kiedyś to było takie zaniedbane, a teraz już jest ładnie. O, tutaj jest lawenda. Tutaj mamy kocimiętkę wszędzie. Zobaczcie, lawenda taka nie bardzo, a kocimiętka dalej kwitnie. Mamy bar, grill, eee, sklep wielobranżowy. Tam są pamiątki. Eee, I chyba lody. No. O, tak to wygląda. Tam jest kościółek. Idziemy do kościoła może najpierw. Tutaj z boku jest plebania. Mam nadzieję, że bardzo nie będę trzęsła. Tutaj też się pozmieniało w tej plebanii. Koło, dookoła. Później pojedziemy do tego... Iwo to zawsze mówi. Knajpa, ale pojedziemy do tego tam. Jest jakieś nowe miejsce z jedzeniem. Nic nie wzięliśmy sobie dzisiaj. No. Kościółek to jest zamknięty. Jakieś pamiąteczki.
Tutaj mamy o takie pocztóweczki. I yy, za pocztówki ofiary wrzucamy do skarbonki. Ofiara, yy, czyli pięć złotych. O, do tej skarbonki. Zaraz coś. Chcesz jedną? To ładne, to ładne. Nie?
Może to.
Dobra, wrzucam. No i dobra, wychodzimy z tego kościołka. I tutaj mamy tą plebanię od razu na lewo. Tutaj też tak ogarnęli trochę. Tędy się da wejść, wyjść. Czy jak? No. Nie. O, ale tak ładnie tu. I malwy. Ciemna malwa. Dobrze, to idziemy dalej. Tędy? Obejdziemy go dookoła trochę. Ciekawe, czy tam się da zejść, bo... No dobra, pójdziemy dookoła. Idziemy tam dookoła tego sklepu, bo tam jest ten konny taki wóz strażacki.
Kupują te mamroty. Ja w tym roku nie kupuję mamrota, bo kupiłam w tamtym roku i e, po prostu tragedia, no co tu dużo mówić. Stara szkoła. Gminna biblioteka. Teraz jest. O. I to jest właśnie to. Rancho nad stawem, tu jest reklama. Zobaczymy, pojedziemy tam. Bar, noclegi. Wędzenie ryb. Wędzona ryba, dobra, zobaczymy. O.
Taki hełm był na Z Polsce.
Dobra, idziemy dalej. Idźmy dookoła. Tutaj mamy jakąś reklamę. Rancho Dworek. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. Tylko gdzie to jest? Rancho Szkolna dwadzieścia trzy, Róg Wilkowyjskiej. Dworek Lucy. Start budowy. Wilkowyjska jeden. Pierogi, parking free. Skansen. No nic, trzeba będzie to zobaczyć tam, nie? Tego nie było. Siedzimy sobie na ławeczce w słońcu. Ale to, to nic. Cieszymy się słońcem. Mamy lody. Mamy lody. A czemu ty masz taką ładną skorupkę, a ja nie?
No to masz więcej.
Nie, ja mam taki sam jak ty.
A nie oddzieliła tych smaków?
Nie, no same śmietankowe wzięliśmy, bo tutaj są taki o pię, pią, piątala. Kosztuje. Tylko on ma ładniejszą. Ja nie wiem dlaczego. No nieważne. <laughs> O. To jest cały czas ruch. Ale tego szesnastego to, to jest sobota czy niedziela. Ale warto by było. Tutaj nie ogarnęłam tematu. Tutaj o, na tym, koło tej fontanny, na tym punkcie centralnym jest takie cuda pamiątki. Hadziukowie, Solejukowie, Jola Pietrek, o, Jan Japycz, Stach Japycz, I tak dalej. Franceska i Witebski. Wioletka i Stasiek. No. I tak, słuchajcie, dookoła tu. Tam i tam. Jeszcze tu pójdziemy, zobaczymy. Wójtowa, Michałowa, Czerepach i Gusy, Lucy. Reżyser, scenarzysta, pomysłodawca i scenarzysta. Mhm. Fund- A, jeszcze tutaj są fundatorzy. Karolina i Witold Wronka. Fundatorzy są jeszcze oddzielnie tych tabliczek. Dobra, idziemy. Tutaj mamy rekonstrukcję dworku Lucy, tak? Dworek Lucy. osiemdziesiąt metrów informacja, tam patrzę, konik stoi. No, następne, słuchajcie, ciekawe miejsce będzie tutaj. Tablica informacyjna w budowie, że to w budowie jest. Mhm. Ja tak z samochodu, bo... O, tam za nami coś jedzie, to ja zjadę sobie tu. Słuchajcie, tu chyba można coś zjeść, czy co to jest tutaj? <clears throat> Basen niby. No i ogólnie to jest informacja. A tutaj, jak wyjdziemy ze sklepu u Krychy, u Krysi i będziemy się kierować na, na południe. Zaraz chwila, bo tutaj, o, to jest szkoła. To trafimy do szkoły. I tutaj mamy kolejny budynek. Jakieś prace są, kurczę. A tutaj mamy przychodnia tutaj jest. Ta z filmu oczywiście, nie? No i tak stanęłam dziwnie i tyle. O. A tutaj zbliżamy się do punktu aptecznego. Już wam pokazuję. Punkt apteczny. O. To też jest, e, tutaj jest e, Tam jest kościółek, a tutaj jest O S P, to co już wam pokazywałam. No i tam za tym O S P Jeruzal jest sklep u Krysi. No, to tak, o. I jedziemy zaraz do tej, do tej karczmy. Niech on tu mi wyjedzie. To, to. O. I tutaj jest rynek z lewej. I skręcamy tu, gdzie wjechaliśmy wcześniej. Tędy wjechałam. Jedziemy i ta karczma będzie chyba po lewo, z tego co pamiętam. A jak jest oddalona daleko, to oddalona daleko, to kurczę, nie pamiętam. Ale zaraz, zaraz. Zjeżdżamy w dół. Dobra, jak znajdę, to włączę się. Rancho nad stawem. Jajskie jajka. No tak, tak trochę tutaj dziwnie. Czekajcie, obieg. A nie, dwójka, dobra, może, może na dwójce pojadę i tędy. Tam jest główna droga. Zjechałam. To już jest w Latowiczu. Latowicz. Tutaj są domki. O. No ciekawe, ciekawe. Trochę szyby mam brudne, sorry. Rancho nad stawem i tutaj możemy sobie coś zjeść, czy jak? Dobra. Parkujemy. Dobra, idziemy. Tutaj macie jeszcze start. O Boże, staw sportowy. Mhm. No nic, idziemy do tej tutaj. Niby karczma taka, zobaczymy co tu, co tu mają. No i tak, bar czynny weekendowo. Szkoda, kurczę, telefony. I tutaj trochę. To tutaj musi być sporo ludzi. A, dobrze, i gofry, lody. Okej, całkiem fajnie, tu przyjemnie. Jedziemy. No i spotkałam tutaj takiego pana. No i na tego szesnastego właśnie zapowiedziało się dwa tysiące osób.
Radio, telewizja, te sprawy. No i ten bar tylko właśnie weekendowo. I noclegi też, bo tutaj są noclegi. O! Ym, nie pytałam o ym, ceny, jak tu jest, ale to widzę, że tutaj są po prostu domki i pewnie te domki będzie można wynajmować. Jest po prostu upalnie. Gdzieś jedziemy coś zjeść, ale jeszcze nie wiem gdzie, zastanowimy się. Także tutaj fajne miejsce się klaruje, bo to dopiero robią. Tam też robią tam rekonstrukcję tego dworku Lucy. No, także będzie trochę ciekawiej, bo do tej pory to tak nie był, nie, niewiele było. No i tak, po drodze zrobiliśmy zakupy i nigdzie nie pojechaliśmy na jedzenie. Kupiliśmy sobie pizzerinkę. A ja tak, w Dino. Yy, szesnaście złotych. Fikusik prześliczny. Fikus Szewerna. No, prześliczny fikusik. Włożę go tu. Maltanki. Ktoś bardzo lubi maltanki. Stitch to już do szkoły, gumeczka. Jakieś takie dobre pieniądze były za te. Stitch ile? cztery, trzy złote? Gumka do ścierania. Tutaj mamy to też z myślą o szkoły, o szkole. Chusteczki odświeżające. Cztery coś. Takie w puszce. To do szkoły będzie miał. Dla mojej koteczki nieszczęsnej takiej. O, ona lubi wątróbkę z wołowinką. cztery złote coś. Tutaj mam dla białego. Dla białego koteła mam y, to też około o, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć złotych. Y, to się przykleja. A to jest kocimiętka, do zabawo-, żeby był zabawowy. trzy osiemdziesiąt pięć. Specjalnie sprawdzałam cenę. trzy osiemdziesiąt pięć ciasto francuskie. Tańsze jest niż w Biedronce. Ostatnio w Biedronce właśnie podrożało do czterech coś. Taki dziewięć dziewięćdziesiąt. Taki yy, do płukania. Długotrwały zapach, ale naprawdę ładnie pachnie. Mi teraz będzie potrzebne, bo będę prała takie, wiecie, zleżałe, że tak powiem, ciuchy. Cafe macchiato. No było na, z największą ilością cukru, Boże, cukru, kawy, bo tam były przeróżne. Ale tutaj mamy najwięcej, yy, najwięcej kawy. No skład to to wiecie, no, no ale dobra. Yy, trzeba będzie ją wypić. Co jeszcze kupiłam? Boczek. Ładny boczek, ale bez skóry niestety. Będę robiła zawijany dwa kilo serduszek. Będę robiła gulasz.
Żeberka takie w potrawce też będę robiła. To ile ja wzięłam? Kilo chyba też. Kilo coś, czy kilo czterysta prawie. <clears throat> Iwo sobie wziął bułecki, paluszki takie i do tego parówki, tamte właśnie sokoliki będziemy robić. Yy, hot dogi. Nocne przybory. Też były po dwa dziewięćdziesiąt pięć, dobra cena i wzięłam dwie. One są właśnie mi... Mm, <clears throat> innych nie toleruję. Sper-, zero perfum, dlatego że te perfumowane to one nie, niedobrze, nie, niedobre są. Przyprawy, suszone pomidory dodam do boczku zawijanego. Yy, no, przymierzam się już do, yy, do zupy. To, to będzie na słodko, a, aczkolwiek można to jeszcze dodać do kawy na przykład, nie? Kary. Dlaczego ja jedną wzięłam, kurczę? Miałam dwie wziąć. Yy, kebab gyros, mam takie mięso z rosołu. Pokroję je na kawałki, ono nie jest za zbytnio słodkie. O Jezus, słone, ja już jestem zmęczona. Nie jest za bardzo słone, więc przyprawię tym i będzie elegancko. Pity nie wzięliśmy, kurczę. No i co? Ziemniory niby wczesne, siedem, siedem złotych, cztery kilo. To sobie tu położymy. I dwie ziemie. Po cztery złote były. Yy... Ach, ile to jest? dwadzieścia, dwudziestki, dwie dwudziestki wzięłam. Przesadzę kwiatki. No i tyle. Trzymajcie się do następnego filmu.